Wybaw mi je, o Boże, boć przyszły wody aż do duszy mojej. Pogrążony jestem w głębokim błocie, gdzie dna nie masz. Przyszedłem w głębokości wód, a nawałność ich porwała mnie. Spracowałem się, wołając, wyschło gardło moje, ustały oczy moje, gdym oczekiwał Boga mojego. Więcej jest tych, którzy mnie mają w nienawiści bez przyczyny, niż włosów na głowie mojej. Wzmocnili się ci, którzy mnie wygubić usiłują, a są nieprzyjaciółmi mymi niesłusznie. Czego mnie wydaru musiałem nagradzać, Boże? Ty znasz głupstwo moje, a występki moje nie są tajne przed Tobą. Niechajże nie będą zawstydzeni dla mnie ci, którzy na Cię oczekują, Panie. Panie, Panie zastępów, niech nie przychodzą dla mnie do hańby ci, którzy Cię szukają, o Boże Izraelski. Bo dla Ciebie ponoszę urąganie, a zelżywość okryła oblicze moje. Stałem się obcym braciom moim, a cudzoziemcem synom matki mojej. Przeto, że gorliwość domu Twego zżarła mnie, a urąganie urągających Tobie przypadło na mnie. Gdym płakał i trapił postem, dusze moje stało mi się to pohańbienie. Gdym wziął na się wór miasto, szaty byłem u nich przypowieścią. Mówili o mnie ci, którzy siedzieli w bramie, ja byłem piosnką u tych, którzy pili mocny napój. Ale ja obracam modlitwę moje do Ciebie, Panie. Czas jest upodobania Twego, o Boże, według wielkości miłosierdzia Twego wysłuchajże mnie dla prawdy zbawienia Twego.
Wyrwij mnie z błota, abym nie był pogrążony, niech będę wyrwany od tych, którzy mnie nienawidzą, jako z głębokości wód. Aby mnie nie zatopiły strumienie wód i nie pożarła głębia i nie zawarła nade mną studnia wierzchu swego. Wysłuchajże mnie, Panie, boć dobre jest miłosierdzie Twoje, według wielkiej litości Twojej wejrzyj na mnie. Nie zakrywajże oblicza Twego od sługi swego, bom jest w utrapieniu. Pośpieszże się, wysłuchaj mnie. Przybliż się do duszy mojej, a wybaw ją. Dla nieprzyjaciół moich odkup mnie. Ty znasz pohańbienie moje i zelżywość moje i wstyd mój przed Tobą są wszyscy nieprzyjaciele moi. Pohańbienie pokruszyło serce moje, z czegom był żałośny, oczekiwałem, a zaliby się mnie kto użalił, ale nikt nie był, a zaliby mnie kto pocieszył, ale mnie znalazł. Owszem, miasto pokarmu podali mi żółć, a w pragnieniu mojem napoili mnie octem. Niechajże im będzie stół ich przed nimi sidłem, a szczęście ich na upadek. Niech się zaćmią oczy ich, aby nie widzieli, a biodra ich niech się zawżdy chwieją. Wylij na nich rozgniewanie swoje, a popędliwość gniewu Twego niech ich ogarnie. Niech będzie mieszkanie ich puste, w namiotach ich niech nikt nie mieszka, bo tego, któregoś Ty ubił, prześladują, a o boleści poranionych Twoich rozmawiają. Przydajże nieprawość ku nieprawości ich, a niech nie przychodzą do sprawiedliwości Twojej. Niech będą wymazani z ksiąg żyjących, a sprawiedliwymi niech nie będą zapisani. Jam ci utrapiony i zbolały, lecz zbawienie Twoje, Boże, na miejscu bezpiecznym postawi mnie. Wtedy będę chwalił imię Boże pieśnią, a będę je wielbił z dziękczynieniem. A będzie to przyjemniejsze Panu niżeli wół albo cielec rogaty z rozdzielonymi kopytami.
To widząc pokorni rozradują się, szukając Boga, a ożyje serce ich, iż wysłuchiwa Pan ubogich, a więźniami swymi nie gardzi. Niego chwalą niebiosa i ziemia, morze i wszystko, co się w nich rucha. Bóg ci zaiste zachowa Sejon i pobuduje miasta judzkie. I będą tam mieszkać, a ziemię tę dziedzicznie otrzymają, także i nasienie sług jego dziedzicznie ją otrzyma. A którzy miłują imię Jego, będą w niej mieszkać.